Siemano wszystkim w The Isle. Dzisiaj dalej kontynuujemy naszą przygodę z stegozaurem. Miejmy nadzieję, że to nie będzie nasz ostatni odcinek, dlatego trzymajcie kciuki, żeby nasza przygoda się nie zakończyła. Dobra, na starcie patrzymy, czy nie ma żadnego mięsa koło nas, ale z tego co widzę, to nie ma. Na szczęście jest chyba cisza, spokój. Mamy tutaj trochę właśnie żywności na dietę. Jesteśmy, jak widzicie, w tym miejscu, gdzie ostatnio skończyliśmy. Szczerze mówiąc, od wcześniejszego odcinka raczej niespecjalnie daleko się ruszyliśmy, ale w tym odcinku już byśmy chcieli może gdzieś wyruszyć. Tylko gdzie to będzie, to jeszcze nie wiem. Nie mam zielonego właśnie pojęcia, gdzie by tu się ruszyć. Wydaje mi się, że byłoby dobrze pójść w strefę właśnie migracji. Tam, gdzie przed chwilą widzieliście. Właśnie byłoby dobrze przy okazji zrobić zadanie. Dlatego wydaje mi się, że pójdziemy w tamtym kierunku. Chwila. Tutaj musimy, wydaje mi się, troszkę chyba uzupełnić sobie jedzenia. Wody może tak samo. Zobaczymy, bo na razie jest cisza, spokój. To dobrze byłoby to sobie uzupełnić, prawda? Oho, co to było? Słyszeliście? Coś było blisko chyba. Dobra, ale na razie może się tym nie przejmujmy. Będziemy najwyżej chodzić sobie troszkę po krzaczkach, bo raczej wydaje mi się, że to, co słyszeliśmy, to jest po drugiej stronie góry. Dlatego na razie chyba będziemy bezpieczni. Przynajmniej tak mi się wydaje. Ale wiadomo, to jest The Isle. Tutaj nigdy nie możemy czuć się bezpieczni, prawda? Niby idziemy sobie tutaj przy tej wodzie, tam mogą być dinozuchy, bo nigdy nic nie wiadomo, prawda? Zawsze musimy mieć z tyłu głowy, że jakieś niebezpieczeństwo na nas tutaj czyha, prawda? Chcę przeczytać pierwszy komentarz od takiego użytkownika, który nazywa się Siemanko. Chcesz zobaczyć, jak właśnie będę robił gniazdo, prawda? I opiekował się małymi. Spoko, zrobimy to, tylko jeszcze dokładnie nie wiem kiedy. Tak samo też chcesz zobaczyć, jakie mam ustawienia graficzne, prawda? Zaraz ci je pokażę, chwila, już nawet wchodzę, żebyś sobie sprawdził. Masz, tutaj będziesz miał wszystkie moje ustawienia graficzne. Chwila, to są tu. Dobra, grafik. Tutaj masz, jak chcesz, to sobie zrób pauzę, przystopuj czy cokolwiek i tu masz właśnie wszystkie moje ustawienia graficzne, jakich obecnie używam. I powiem Ci, że nawet dobrze mi się na nich gra. Jak widzisz, w tym momencie mamy 80 FPS-ów, dlatego jest całkiem spoko. Dobra, teraz sobie wpiszmy może komendę Prime i zobaczmy, jak to działa. Faktycznie, widzicie, mamy 4 na 5 questów. Musimy zrobić jeszcze jeden i wydaje mi się, że to będzie właśnie chyba z migracją, bo taki użytkownik jak Jan Kowalski napisał mi komentarz, gdzie mam już zrobione pewne questy i z tego, co mi napisałeś, to mam właśnie zrobione takie zadania jak na przykład, że odwiedziłem sanktuarium, mamy perfekt dietę, nie wymiotowałem ani razu i nie zjadłem swojego gatunku.
I potem napisałeś, że system Prime nie jest jeszcze dokończony, bo dla roślinożerców bezsensowne jest zadanie, żeby nie zjeść swojego. I tak, w pełni się zgadzam, że akurat ten system jest trochę niedopracowany. Niektóre perki nie powinny być nawet, niektóre zadania nie powinny być nawet robione dla roślinożerców, jak nawet z tym, co żeby nie zjeść swojego, nie wymiotować. Tak samo nawet jest dla roślinożerców i dla mięsożerców, że nie możemy mieć skurczu mięśni, no to właśnie, żeby nie zjeść swojego gatunku w sumie, prawda? I faktycznie to jest słabe, jeszcze trochę rozwinięte. Mam nadzieję, że w przyszłości będzie to lepiej wyglądało. Dobra, idziemy sobie teraz po jakąś dietę, bo chciałbym coś zjeść, byłoby dobrze coś zjeść. Ale zanim dojdziemy do tej diety, bo ostatnio właśnie zastanawiam się nad moim kanałem. I jak wiecie, mój kanał nazywa się ThorPlaysGames, prawda? I trochę mi ta nazwa się nie podoba. Myślałem, żeby zmienić jakąś nazwę na jakąś inną, tylko właśnie nie mam zielonego pojęcia, bo chciałbym właśnie jakąś taką bardziej oryginalną nazwę, która będzie określała tylko mnie. Bo jak wiecie, ja mam w niku Thor, prawda? To jest nordycki bóg kanałów o nazwie Thor jest masa, multum, a ja właśnie chciałbym jakiś taki nick unikalny, uniwersalny, znaczy się nie uniwersalny, unikalny, tylko taki przystosowany do mnie. I może macie jakieś propozycje, co? Możecie wpisać mi w komentarzu, jeśli będzie jakiś fajny, to może wybiorę waszą nazwę i nazwę tak ten kanał. Bo właśnie ThorPlaysGames wydaje mi się, no jest trochę za długie, odnosi się właśnie do Thora, boga piorunów z mitologii nordyckiej, ale jak wpiszecie na przykład Thor na YouTube, to wyświetla się multum kanałów o tej samej nazwie, prawda? A ja właśnie chciałbym, że byście na przykład wpisali nazwę mojego kanału, to tylko mój kanał by się wyświetlał. Wiecie, takie unikalne, jak na przykład jest Spartiatix, Tamae, czy na przykład Kiszak, czy Arkadikus i inni tego typu, to oni mają takie właśnie tytuły kanałów, gdzie są unikalne, prawda? Że są tylko jakby, że to tylko o nich chodzi, że nawet nie ma drugich takich kanałów z podobną nazwą. I właśnie coś takiego szukam właśnie, żeby to było takie unikalne tylko dla mojego kanału. Dlatego jak macie jakieś propozycje, piszcie mi, a na pewno coś tam uda nam się wybrać. Chyba że uważacie, że ta nazwa, która jest, jest spoko i że można ją zostawić, bo właśnie może właśnie nie do końca jestem do niej przekonany, ale nie wiem, czy chcę też do końca zmieniać. Dlatego dajcie mi znać, co o tym myślicie. Dobra, żołądek mamy pełny. No diety nam trochę nie wzrosło, bo musieliśmy jeść listki.
Żeby właśnie chociaż nie umrzeć z głodu, prawda? Okej, dobra, tutaj zaraz musimy przejść przez wodę. Trochę się boję tutaj pływać, bo naprawdę tutaj mogą być jakieś dinozuchy, albo może jakiś, nie wiem, raptor mnie zobaczyć, alozaur, T-Rex, cokolwiek. Dlatego trochę się tego obawiam, że coś tutaj może na mnie czyhać, bo też mi pisaliście wcześniej, żebym uważał właśnie na strefach Patrol Zone, prawda? Bo tam też mogą drapieżniki się czaić, prawda? I faktycznie też tak jak ja na przykład grałem właśnie jakimś roślinożercą, mięsożercą, to robiłem podobnie. Też kampiłem właśnie, odwiedzałem Patrol Zone, żeby właśnie sprawdzać, czy są jakieś roślinożercy. Tylko wydaje mi się, że właśnie Patrol Zone dla roślinożerców wyświetla się z opóźnieniem, prawda? Z tego, co mi się wydaje, że właśnie roślinożercy widzą to pierwsi, a Patrol Zone wyświetla się dla mięsożerców jest jakieś po 20 minutach aktywnej strefy? Mogę się mylić, jeśli tak, to mnie poprawcie, ale coś mi takiego świta, nie jestem do końca pewny. Dobra, wydaje mi się, że wychodzimy sobie w tym kierunku na puste pole, tylko kurczę, naprawdę tu może być teraz troszkę słabo, bo będzie mnie widać jak na tacy, ale właśnie chyba musimy iść do strefy migracji, no bo nie chcę siedzieć kolejny odcinek w tym samym miejscu. Z tego co widzimy, nie mamy tam żadnej diety, ale jakbyśmy szli właśnie w stronę Patrol Zone, to może coś znajdziemy. Dobra, ja idę sobie najpierw tu do krzaczka, schować się, żeby nie być na otwartej przestrzeni. Rozejrzyjmy się, może akurat coś zobaczymy ciekawego. Może akurat uda nam się coś dostrzec. Oho. Oho, o nie, nie, widzieliście to? Czy mi się dobrze wydawało? Oho, dobra, jest. To jest ceratozaur? O nie, dobra, musimy stać w miejscu. <laughs> Nie, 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 dobra. Chyba mnie nie słyszał, dobra. O, ale wam powiem, się przestraszyłem normalnie. Nie spodziewałem się. Dobra, i teraz ja mam dylemat. Nie wiem, co zrobić, bo on tutaj będzie, prawda? Ojojoj. Nie, bo nie mogę się ruszyć za bardzo z krzaków, bo będzie szelest. Ajajaj. Ja cię. No może miałbym z nim szansę, co prawda. Ale nie wiem, czy chcę ryzykować. Dobra, ale nie widać go. Nie wiem, czy on sobie poszedł. Dobra, cofamy się. Cofamy się w te same miejsce, gdzie byłem. Dobra, szybko uciekamy. Biegiem, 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 biegniemy, biegniemy. Dobra, chyba mnie nie widział i nie słyszał, na szczęście. Mam nadzieję.
Spróbujemy może tą górę okrążyć. O wow, gdzie ja wlazłem? Nie, nie, zagapiłem się na tył. <laughs> Spróbujemy właśnie tą górę sobie okrążyć i przejść z drugiej strony. Tam chyba będzie taki większy lasek i tamtędy sobie pójdziemy. Tak mi się przynajmniej wydaje. Z tego, co mi się też wydaje, z tego, co widzę przynajmniej, to chyba robi się noc. Ale właśnie będziemy oglądać się trochę do tyłu, żeby tutaj na mnie nie wyskoczył, bo boję się, że mógł mnie usłyszeć i że będzie problem, jeśli mnie zobaczy. Mam nadzieję, że dałbym radę mu się postawić, ale właśnie jak mówię, nie chcę ryzykować, bo ktoś mi wcześniej napisał, że przetrwam 3, 4 odcinki czy 5, jak znajdę grupę. Chcę udowodnić, że może uda mi się więcej właśnie przetrwać, niż mi właśnie wtedy ten użytkownik napisał, bo chcę, żeby się mylił. <laughs> Chcę pokazać, że jednak może więcej potrafię, niż wam się wydaje. <laughs> Chcę jeszcze powiedzieć, że dużo osób pisze mi właśnie pod filmikami, że podobają wam się moje filmiki, że fajnie się mnie słucha. Bardzo się z tego cieszę, wiecie, bo dzięki wam jeszcze ten kanał istnieje, bo już miałem parę razy, że myślałem, że to nie jest dla mnie, że może już odpuszczę, bo moje wyświetlenia są jakie są i zastanawiałem się, żeby odpuścić już nie raz, ale właśnie jak czytam za każdym razem komentarze, że fajny filmik, że fajnie się ciebie słucha, czy cokolwiek tego pokroju, to aż dalej mi się chce nagrywać. Bardzo mnie motywujecie do tego, dlatego dziękuję wam za to, tym bardziej, że dziękuję wam jeszcze za to, że udało mi się osiągnąć, w sumie nam razem udało się osiągnąć ponad 200 subskrypcji na kanale, chyba 210 czy jakoś tak. Bardzo dla mnie dużo to znaczy, jak zakładałem kanał, to nie spodziewałem się, że w ogóle uda mi się osiągnąć 50 subskrypcji, dlatego dla mnie to jest bardzo duży wynik i to wszystko dzięki wam, naprawdę bardzo za to dziękuję. I właśnie będę się starał, żeby moje materiały trafiały może szerzej do ludzi, żeby właśnie były lepiej oglądane. Dlatego będziemy też robić na pewno inne materiały z The Isle i z innych gier, jak wspominałem wcześniej. Ale najpierw musimy zakończyć naszą przygodę z stegozaurem, a kiedy się ona zakończy, nie wiem, bo nie chcę na siłę zakończać jej. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie w praniu, prawda? Tak samo parę użytkowników pisało mi, że przepraszają, że nie mogli na czas obejrzeć mojego odcinka, bo byli zajęci czy cokolwiek.
Spoko, rozumiem to. Ja się cieszę, że w ogóle oglądacie moje filmiki. Czy to z opóźnieniem, czy nie. Nie musicie mnie za to przepraszać. To wasz jest wolny czas. Możecie sobie robić przecież z nim co chcecie. Nie musicie oglądać, jeśli nie macie czasu, prawda? Dlatego ja się cieszę, że w ogóle jesteście ze mną, a nie czy z opóźnieniem, czy po jakimś czasie obejrzeliście. Dlatego dla mnie się liczy to, że w ogóle jesteście ze mną. Nieważne, kiedy będziecie oglądać ten filmik, dlatego bardzo dziękuję wam jeszcze raz, że w ogóle chcecie oglądać moje filmiki. Dlatego nie musicie pisać, że przepraszacie czy cokolwiek. To jest wasz wolny czas, możecie oglądać co chcecie, a że wybieracie mój kanał, bardzo to mnie cieszy, wiecie? Za to jestem naprawdę wdzięczny. Dobra, dietę mamy, widzicie, w tamtą stronę. Tak samo jest strefa migracji, teraz tutaj się zrobiła bardzo blisko. I się teraz zastanawiam, czy nie wrócić, bo byśmy zaliczyli właśnie strefę migracji. Tylko że, oho, raptor, słyszeliście? Raptor tu jest. Ajajaj, akurat on jest chyba w tamtą strefę migracji, to nie, dobra, odpuszczamy sobie. Choć z raptorem też może dałbym sobie radę. Ale nie, dobra, idziemy w drugą stronę, nie będziemy ryzykować. O, chwila, gdzie ja jestem? Dobra, będziemy, mi się wydaje, chować się troszkę po krzaczkach, bo się robi ciemno. Moje pole widzenia będzie diametralnie spadać i będzie naprawdę źle. Ale wiecie co? Chcę wam opowiedzieć, co mnie spotkało w tą niedzielę. Czyli jak wy będziecie oglądać w piątek, to praktycznie, no, praktycznie tydzień temu. Rano, w południe wyszłem sobie z psem na spacer. Było chyba minus 20 z tego, co mi się wydaje. I wychodziłem z pewnej ulicy i nikogo nie było. Cisza, spokój, bo wiadomo, komu się chce w mróz chodzić. No a wiadomo, jak się ma psa, to trzeba iść, prawda? I wychodzę właśnie z pewnej ulicy i znienacka patrzę, biegnie do mnie owczarek niemiecki, jakie byłem z psem na spacerze. I to ten owczarek niemiecki długowłosy, to one chyba są troszkę większe, prawda? A za nim biegnie jakiś facet, bo myślał, że chyba nikogo nie będzie, to pomyślał, a w środku z miasta spuszczę sobie mojego pieska ze smyczy, niech sobie pobiega. To powiem wam, wystraszyłem się trochę, bo podbiegł do mnie bardzo blisko z moim psem A mam labradora, to też nie jest mały piesek, ale też nie jest taki duży jak owczarek niemiecki, prawda? I stali tak blisko siebie, dosłownie na 3 centymetry sięgali się nosami. Wiecie, stanęli w bezruchu i myślałem, że zaraz będzie dym, że zaraz zacznie tam się dziać, prawda? Ale ten facet szybko dobiegł i tamten wilczur, owczarek niemiecki właśnie pobiegł sobie dalej, bo tamten facet właśnie go odstraszył, bo to był jego pies. Myślałem na początku o chrzanie tego faceta, ale pomyślałem, dobra, nic się nie stało, idziemy dalej. I nie rozumiem trochę takiego podejścia. W środku miasta takie rzeczy robić, to rozumiem, że szłem na przykład ja z psem, a co jakby szło, nie wiem, dziecko, nie wiem, dziesięcioletnie, piętnastolatek jakiś, czy ktokolwiek inny, wiecie, który, nie wiem, albo nawet jakaś kobieta z pieskiem malutkim. To jest, no, nienormalne, to tak nie powinno być przecież. I najlepsze jest to, że 2 czy 3 lata temu spotkała mnie kiedyś podobna sytuacja, tylko że szłem też rano z psem i to było na tej samej ulicy i do mnie wyskoczył też owczarek niemiecki i nie wiem, czy to przypadkiem nie był ten sam i to było jakieś 2 lata temu, tylko że bez właściciela, chyba uciekł komuś i zaczął do mnie też biec i już był tak blisko, że zostało pół metra chyba. To zacząłem do niego krzyczeć, wiecie, z mordą, ze złością taką, żeby nie podchodził, nie? To na szczęście jakoś wyhamował. To ja wziąłem psa mojego i w drugą stronę po cichu, po cichu i przeszłem. I jakoś obeszło się bez tego. I to już druga sytuacja jest taka. Dlatego ja nie rozumiem, jak ludzie nie pilnują swoich zwierząt. Mają psy, to są za nie odpowiedzialni i myślą, że nic się takiego nie stanie. Ja właśnie nie rozumiem tych ludzi, bo rozumiem, jakby to, nie wiem, był jakiś malutki piesek, wiecie, jakiś chihuahua, cokolwiek, no to tam niech se lata, prawda? Raczej on by tam dużych szkód nie zrobił, by tam było można go wystraszyć, ale do takiego wilczura to tak trochę niebezpiecznie, prawda? Dlatego naprawdę trzeba uważać. Tym bardziej, że ja mieszkam w mieście, gdzie jest chyba z 20 tysięcy mieszkańców, to to nie jest małe miasteczko. I naprawdę czasami trzeba uważać. No ale dobra, przejdźmy może do samej gry. Kurczę, trochę zjadłem za dużo. Nie chcę wymiotować, bo jak właśnie było w jednym komentarzu chyba u Jana Kowalskiego, że ani razu nie wymiotowałem, dlatego te zadanie zaraz może być Niezaliczone. <laughs> Ale dobrze, bo udało nam się dietę zyskać. Dobra, mamy ciemno. Tak samo był też jeden komentarz od was, jak pytałem się, czy skipować wam noce, czy nie, bo nie wiem, czy chcieliście. I ktoś mi z was napisał, że można rozjaśnić podczas montowania taką noc, prawda? No okej, spoko, można rozjaśnić, ja to rozumiem i ja to za każdym razem robię. Dlatego to, co widzicie, to jest rozjaśniona noc. Patrzcie, nawet wam pokażę, jak wygląda noc nierozjaśniona. Widzicie, jak jest teraz, jak jest ciemno? Jak nic nie widać, ja nawet nie widzę, gdzie tu jestem. A patrzcie, jak teraz jest rozjaśnione. Widzicie, jaka duża różnica jest? Dlatego zawsze, jak widzicie, noc jest rozjaśniona. Mogę rozjaśnić mocniej jeszcze.
Tylko patrzcie, jak to brzydko wygląda. Widzicie, jaka pikseloza, nic tu nie widać, dlatego wydaje mi się, że to nie ma sensu już tak mocniej rozjaśniać. Przynajmniej tak mi się wydaje.
Że o tak jak teraz jest, będzie najlepiej, przynajmniej tak zawsze było. Dlatego zostaniemy przy tym, tak mi się wydaje. Jeszcze chcę wam opowiedzieć jeszcze o takiej trochę dziwnej sytuacji, która też mnie spotkała w tym tygodniu. Było coś takiego, że postanowiłem sobie pójść do sklepu. Mam za rogiem pewien taki market i pomyślałem, a idę sobie do sklepu, wezmę sobie 20-30 zł i po prostu kupię sobie, wiecie, jakieś słodycze, jakieś tam takie rzeczy, żeby sobie pochrupać, cokolwiek. I poszłem, kupiłem sobie parę rzeczy. Kupiłem właśnie jakieś tam kole w puszce, jakieś tam ciasteczka, jakieś tam takie, wiecie, pierdołki. Patrzę, kola w puszce, normalna, taka, wiecie, oryginalna. 2 złote za puszkę. To myślę, okej, wezmę se dwie, prawda? Idę do kasy, okazuje się, że jakoś na początku nie pomyślałem o tym, zapłaciłem tam 30 chyba złotych. Potem właśnie jakoś tak idę, wracam do domu, a że był mróz wtedy, to pomyślałem sobie, że nie będę wracał, ale okazało się, że chyba mnie oskamowali, wiecie? Bo zapłaciłem o 10 zł więcej. I tak w domu sobie myślę, dlaczego? I okazało się, że ta kola w promocji po 2 złote, co była, to była przy zakupie chyba 4 puszek, a ja sobie wziąłem dwie. I najlepsze jest to, że na półce nie pisało, że to przy zakupie 4 puszek, tylko puszka, sztuka, tam było 2 złote. I właśnie to jest to, że nie doczytałem, dlatego jeśli będziecie jakieś kupywać rzeczy na promocjach czy coś, to czytajcie uważnie, bo czasami można się nieźle wkopać. Tak samo też miałem dużo takich sytuacji, że kupywałem sobie jakieś rzeczy niby w promocji, że kosztowała jakąś tam konkretną cenę, a potem sprawdzałem paragon w domu, to okazywało się, że jednak to było więcej warte niż na półce, bo okazało się, że na przykład ta cena była z innego dnia niż powinna być, prawda? Dlatego zwracajcie na takie rzeczy uwagi, bo naprawdę można sobie nieźle narobić problemów, jeśli macie odliczoną kasę, prawda? Okej, dobra. Gdzie my teraz chcemy się udać, wiecie? Nic ja tu nie widzę i to jest trochę problem. Kurde. Dobra. Nie ma tu ani jedzenia. W sumie jedzenia nie potrzebujemy, nic nie potrzebujemy na chwilę obecną. Zwiedzać, no nie ma co zwiedzać po ciemku, prawda? Bo i tak tu nic nie zobaczymy, dlatego nie wiem, co tu zrobić. Dobra, zobaczymy może, ile mamy procent. O, 46, no to jest całkiem ładnie. Mutacje, nie możemy jeszcze dodać. A, bo następna mutacja jest od 50, prawda? W sumie popatrzymy sobie. O, a, dobra, nawet nie wiedziałem, że jak klikniemy na konkretną dietę, to one się podświetlają właśnie, <laughs> jakie to są. Nie wiedziałem, że taka jest właśnie jakby segregacja. Dlatego jeszcze dużo muszę się nauczyć chyba o tej grze. A słyszeliście w ogóle o dramie związanej z Hearts of Iron, co było na polskiej telewizji? Jeśli nie, to sobie wygooglajcie, bo ja nie chcę za dużo mówić, wiecie, żebym nie miał problemów. Dlatego jeśli was ciekawi, to sobie wyszukajcie, co się działo ciekawego, ale naprawdę było grubo. Tylko ja właśnie nie wiem, czemu zawsze graczy przedstawiają jako tych gorszych, że to gry wszystko psują, że to gry wszystkiemu są winne. Ja właśnie tego nie rozumiem. Jeśli chcecie wiedzieć, o co chodzi lub to oglądaliście, to spoko, ale jeśli nie oglądaliście, to sobie wygooglajcie Hearts of Iron w TVP. Wpiszcie sobie coś takiego i tam będzie już dużo jest filmików powstało, dlatego chyba już trafiliście, mi się wydaje, na to. Dobra, gdzie my się teraz udamy? No ja nic tu nie widzę, nie wiem, gdzie iść. Ja boję się wyjść z tych krzaków, bo nie wiem, czy cokolwiek będzie właśnie na tych polach. Chciałbym może właśnie przebiec się przez pole na tę otwartą przestrzeń, tylko nie chcę ryzykować, wiecie?
Niby jest cicho, niby jest spokój, no ale to jest The Isle, prawda? Ktoś może się na nas czaić, dlatego naprawdę musimy uważać. Chcę jeszcze porozmawiać z wami o dietach, bo właśnie każda dieta daje co innego, prawda? I ja sobie googlałem, szukałem właśnie o tych dietach, tylko że właśnie są te stare oznaczenia, prawda? Możecie mi pomóc z jedną rzeczą, bo na przykład dieta S, jaka była kiedyś, prawda? Ona odpowiadała za regenerację zdrowia. To teraz to jest alfa, prawda? Z tego, co mi się wydaje. A jeśli ta dieta dwupaseczkowa, ona regenerowała krwawienie szybsze, że właśnie szybciej się regenerowało krwawienie, to teraz jest omega, tak? Y znaczy się. Tak mi się wydaje, chyba że się mylę, dlatego bardzo bym prosił o poprawienie. A właśnie trzykropkowa dieta, to ona regeneruje złamanie szybciej, prawda? I to jest beta. I pytanie, czy właśnie dobrze znalazłem, bo właśnie nie ma w internecie na aktualne, prawda? Na tą alfa, beta i omegę. I szukałem właśnie, jak to rozkminić, która teraz to która jest. I próbowałem to właśnie na podstawie prób i błędów i wydaje mi się, że chyba dobrze to zrobiłem, dlatego możecie mi potwierdzić tą informację, jeśli wiecie, jak to jest teraz, bo dobrze byłoby to bardziej wiedzieć, tak wiecie, bardziej doprecyzowane, bo właśnie na przykład dietę beta, jeśli ona jest na złamanie, to tak trochę nie bardzo jest ją sens zbierać, prawda? Czy to jest Y na złamanie, czy ja po prostu pomieszałem, bo mogłem to pomieszać, bo wiecie, szukałem informacji w internecie i może z jakiegoś dziwnego źródła znalazłem, że gdzie to jest właśnie tak przedstawione. Dlatego jak wiecie, dajcie mi znać, ok? Dobra, wiecie co? Ja tutaj tak se chodzę przy tym polanach, przy tym otwartej przestrzeni i ja nic tu nie widzę, żeby było. Przynajmniej nie słyszę, ale to chyba jest przez ten deszcz. Gdyby nie ten deszcz, to może byśmy coś usłyszeli, prawda? Bo ten deszcz naprawdę jest upierdliwy. Dobra, ja chyba idę zobaczyć sobie dietę jakąś. W sumie nie potrzebujemy za bardzo jeść, ale zawsze dietę możemy jakąś sobie wchłonąć. Zawsze będziemy szybciej rośli, prawda? Zawsze będzie już troszkę lepiej, tylko chwila. Tu jest beta. Tam jest zaraz migracja i nie wiem właśnie, gdzie się udać. Kurde. Boję się właśnie wyjść trochę bardziej na tę przestrzeń, bo nie chcę, żeby nasza seria tak szybko się zakończyła. Chcę osiągnąć chociaż 75%. Już będę zadowolony wtedy, to już można powiedzieć, że to będzie sukces. A mamy ledwo 50, to jeszcze trochę brakuje, prawda? Dlatego wydaje mi się, że jeszcze z 3 może odcinki uda nam się osiągnąć. Tym bardziej, że wydaje mi się, że zmienimy niedługo też formę nagrywania, bo Raczej cały czas pokazywanie takich odcinków właśnie jak rosnę z jakimś dinozaurem w takich miniseriach jest fajne, rozumiem, jest bardzo fajne, odprężające, tylko właśnie na dłuższą metę to jest mocno powtarzalne, prawda? Dlatego właśnie jak skończymy naszą serię tym stegozaurem, to bym chciał na przykład już robić ten format jak kiedyś robiłem, wiecie, że byłoby pocięte, że wtedy byśmy może mieli inne sytuacje, jak na przykład właśnie założenie gniazda. Będę wtedy pokazywał najciekawsze momenty. Wydaje mi się, że to będzie też lepsze, a potem za jakiś czas znowu wrócimy jakimś innym dinozaurem, gdzie będziemy próbować dorosnąć do 100%. Tak mi się wydaje, tak wiecie, trochę pomieszać, żeby była trochę różnorodność, żeby w kółko nie było cały czas tego samego, prawda? Wydaje mi się, że to będzie ciekawe rozwiązanie dla kanału. Dobra, nic tam nie było. No i co? Nic tu się nie dzieje, żarcia mamy full. Wody trochę brakuje, ale to nie wiem, gdzie ją zdobyć. Dlatego nie wiem, czy jest sens na razie grać, bo już mamy no kawałek czasu przed nami, dlatego kończymy chyba na dzisiaj. Dlatego dziękuję wam, że byliście dzisiaj ze mną. Jeśli materiał wam się podobał, zostawiajcie łapki w górę, bo tym więcej łapek w górę zostawicie, tym więcej osób może to zobaczyć i nasz kanał będzie się rozrastał i będzie po prostu więcej ludzi chciało mój kanał oglądać i zresztą nasze grono osób, które lubią The Isle, będzie się poszerzać. Może akurat wtedy uda nam się namówić jakąś osobę, żeby też spróbowała pograć sobie w The Isle. No i co? I na chwilę obecną dziękuję wam, że byliście ze mną. Trzymajcie się do następnego. Siemano.